W opisie znajduje się link do strony G2A, na której można kupować przeróżne klucze do gier, więc polecam się zainteresować. Pulchny niedźwiedź. Wiedźmin 3. Wszyscy mówią, jaki jest super. Osobiście jeszcze nie grałem, ale pewnie zagram. Wszyscy chwalą za klimat, wszyscy mówią, że genialny majstersztyk. Wiedźmin 1. No, ci, którzy znają, mówią, o, klimat cudowny. Zgadzam się z nimi. Wiedźmin 2. No właśnie. Jakaś taka czarna owca, nie? W sensie wiemy, że był i mówią wszyscy, a no spoko, fajnie był, ale tyle. Nic więcej na temat tego Wiedźmina 2 powiedzieć nie można, no może poza tym, że był krótki. Ale co sprawiło, że Wiedźmin 2 został tak szybko zapomniany? No poza oczywiście premierą Wieśka 3, który przyćmił wszystko inne. W tym materiale postaram się odpowiedzieć na to pytanie i wytłumaczyć wam, co można było zrobić, żeby Wiedźmin 2 został zapamiętany o wiele lepiej. Nie będą to rzeczy odkrywcze, ale wydaje mi się, że może się to wam ciekawie będzie słuchać. A więc problemy Wieśka 2. A raczej problem numer 1. Wiedźmin 2 chciał za bardzo trafić na amerykański rynek i to widać w jego stylistyce. Znacząco różni się od tego, co znamy z Wiedźmina 1, ale to akurat nie jest złe. Problemem jest to, że stylistyka typowego, zwyczajnego fantasy nie pasuje do Wiedźmina, o czym też przekonał się, mam nadzieję, Netflix, tworząc swój serial Wiedźmin, który ma ten sam problem. Jego stylistyka nijak ma się do wiedźmińskiego świata. No i kiedy widzicie, że historia robi jedno, a wszystko wokół pokazuje coś innego, to trudno jest kupić tę historię. No i na tym etapie Wiedźmin 2 niestety zawodzi. Nie dość, że rozdział pierwszy jest w jakiejś ogromnej, majestatycznej, baśniowej puszczy, to na dodatek potwory, z którymi tam walczymy, również wyglądają jak typowe stworki z typowego fantasy. Nie zrozumcie mnie źle. Sama okolica wygląda przepięknie i graficznie w momencie wydania Wiedźmin 2 był majstersztykiem. Był cudowny, był cudeńkiem. Ale spójrzmy na takie Podgrodzie, a spójrzmy na takie Flotsam. Patrząc na Flotsam, trudno jest uwierzyć, że jest to wioska dość ważna, położona w punkcie przecięcia się wielu ważnych szlaków handlowych, a wokół jest taka puszcza, która w ogóle nie została jakkolwiek przerzedzona. Ludzie mieszkają tam jak w dziczy, jacyś Tarzanowie. Sama osada Flotsam natomiast no, nijak nie wygląda jak coś, co zachęcałoby do tego, by tam zamieszkać. Przez to właśnie mamy wrażenie, że obcujemy z zupełnie innym światem niż ten z Wiedźmina 1. No i to też jest zrozumiałe, dlaczego CD poszedł w tę stronę, no bo chcieli przy okazji Wiedźmina 2 kusić jakichś innych ludzi, którzy wcześniej Wiedźmina w ogóle nie znali, do zaznajomienia się z tym uniwersum. I to Wiedźminowi wyszło dobrze. I w zasadzie tym Wiedźmin 2 miał w sumie być. On miał być tylko przedsmakiem. Miał zachęcić ludzi do tego, co dopiero nadejdzie. Bo już wtedy CD wiedział, że będą tworzyli coś naprawdę wielkiego. Coś, co miało pozostać już na zawsze w historii komputerowej rozrywki. Tylko właśnie przez to Wiedźmin 2 stał się zaledwie trailerem, grywalnym trailerem tego, co ma dopiero nadejść. I to widać na każdym kroku. Mimo to nawet ten trailer dało się zrobić lepiej. I kolejnym problemem Wiedźmina 2 jest no oczywiście jego podejście do rozdziałów. Ktoś może powiedzieć, że to, co najbardziej kojarzy się z Wiedźminem 2, to właśnie wybór rozdziału drugiego, że mamy tam coś, co w grach jest spotykane w zasadzie nigdy. Otóż w zależności od naszej decyzji mamy albo jeden rozdział, albo drugi rozdział. <laughs> Ale są tutaj dość spore problemy. Po pierwsze, ten wybór to jest tak naprawdę wybór AB. W pewnym momencie gracz po prostu ma wybór A czy B. O wiele lepiej by to wyszło, gdyby wybór tego rozdziału był konsekwencją jakichś decyzji ogólnie na przestrzeni trwania rozdziału pierwszego. W ten sposób rzeczywiście wydawałoby się, że jest to konsekwencja naszych akcji, że w konsekwencji tego, że przez cały rozdział trzymaliśmy ze Scoia'tael, no to idziemy ze Scoia'tael. Albo w konsekwencji tego, że przez cały rozdział trzymaliśmy z Vernonem Roche'em, to idziemy z Vernonem Roche'em. Jednakże gra spłyca to do prostego wyboru. Nieważne z kim trzymaliśmy, nieważne komu rzuciliśmy broń, nieważne co zrobiliśmy wcześniej, wciąż możemy stanąć po jednej lub drugiej stronie. Gra stawia nas na rozwidleniu ścieżek, no i każe nam wybrać lewo, prawo. Moim zdaniem nie jest to dobre podejście. Druga sprawa jest taka, że ogólnie nie jestem fanem podzielenia rozdziału drugiego na dwa osobne rozdziały. A to dlatego, że zarówno w jednym, jak i w drugim miejscu znajdują się mega ważnie fabularne miejsca oraz mega ważnie fabularnie postacie. Jeżeli wybierzemy drogę Scoia'tael, no to nie poznamy historii, która jest w obozowisku Henselta i przez to nie będziemy mieli bardzo ważnego kontekstu dla przyszłych wydarzeń. Ktoś może powiedzieć, że a, mówisz, tutaj chodzi o replayability, ale też pamiętajmy, nie każdy gracz jest tak zapalonym graczem i nie każdy jest takim gamerem, by przechodzić tę samą grę dwa razy. A jeżeli gra była tworzona jako w zasadzie przedsmak tego, co nadejdzie, no i miała zachęcić jak najwięcej ludzi do kolejnej produkcji, no to czy nie byłoby lepiej, gdyby przede wszystkim oferowała takie dobre, ale jedno podejście niż dwa, które się uzupełniają? No bo to samo się dzieje, kiedy wybierzemy drogę Roche'a. A jeżeli wybierzemy drogę Roche'a, no to znów mamy tam historię Henselta, mamy historię tych zabójców, ale nie wiemy, co się dzieje w Vergen. O wiele lepiej by to wyglądało. Historia by zyskała o wiele, wiele więcej, gdyby rozdział drugi toczył się po prostu w obozowisku Henselta. Natomiast po rozdziale drugim trafilibyśmy do rozdziału trzeciego, który toczyłby się w Vergen. Po prawdzie to wymagałoby pewnych zmian fabularnych, nie? Ale wciąż miałoby to ręce i nogi. Poznalibyśmy w ten sposób jedną i drugą stronę. No i dopiero potem mielibyśmy ten rozdział czwarty, który byłby równocześnie kulminacją. Nie dość, że gra byłaby długa przy pierwszym podejściu, o wiele dłuższa niż jest obecnie, to na dodatek Dostalibyśmy całość historii. Nie musielibyśmy przechodzić tej gry drugi raz, by dowiedzieć się mega ważnych spraw. Takich jak co się stało z królobójcami. Bo wiecie, gra się nazywa Wiedźmin 2 Zabójcy Królów, ale jeżeli pójdziemy drogą Scoia'tael, to my tych zabójców królów nie spotykamy. Bo wiecie, ci dwaj Wiedźmini pozostali, o których słyszeliśmy w rozdziale pierwszym, oni są tylko na drodze Roche'a i tam obu ich zabijamy. Rozumiem, gdyby jeden z tych Wiedźminów był w drodze Scoia'tael, a drugi z tych Wiedźminów na drodze Roche'a, ale obaj są na drodze Roche'a. Więc Wiedźmin 2 nie powinien się nazywać Zabójcy Królów, tylko Wiedźmin 2 Zabójcy Królów, chyba że podążysz drogą Scoia'tael. To wtedy już tak nie do końca Zabójcy Królów, a raczej Zabójca Królów. Leczo z guleczo. Tak samo jeżeli na przykład jesteśmy na drodze Roche'a i wejdziemy do rozdziału trzeciego, to nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale w zasadzie dopiero tam po raz pierwszy spotykamy Filippę Eilhart, no i widzimy, co się z nią dzieje. Gracz ma w tyłku to, że spotkało ją to, co ją spotkało, bo gracz nie ma z nią żadnych relacji, gdyż cały rozdział drugi spędził w towarzystwie Sheili de Tancarville. Sheili, którą w sumie znał już z rozdziału pierwszego, więc jeżeli wybierzemy drogę Scoia'tael, to nie dość, że znamy Sheilę, to jeszcze przy okazji poznajemy Filippę. I to jest właśnie ogromny problem Wiedźmina 2. Ten podział na dwa różne rozdziały wcale mu nie pomaga. Ludzie to będą wspominać, że wow, nietypowe, że dziwny zabieg, którego nie widać często w grach, ale być może właśnie dlatego nie widać go często w grach, bo trudno jest stworzyć historię, spójną historię, gdy dzieli się ją na dwa osobne segmenty, które podążają zupełnie innymi ścieżkami fabularnymi, a mimo to łączą się w jednym punkcie. No i trzeci, ogromny problem Wiedźmina 2. Gra daje nam wrażenie, jakby sama chciała się już skończyć. W sensie, im dłużej gramy w Wiedźmina 2, tym bardziej mamy wrażenie, że twórcy chcieli opowiedzieć historię, ale w pewnym momencie starczyło im energii tylko na połowę historii i nagle zaczęli ją raszować. Cały rozdział trzeci to jest jakieś nieporozumienie. Ogólnie rozdział trzeci nie powinien nigdy wyglądać w taki sposób, w jaki wygląda. On trwa raptem, nie wiem, 20 minut? Nawet nie, jeżeli nie mamy edycji rozszerzonej, to trwa 5 minut, bo wystarczy wejść do miejsca, gdzie jest quest główny, a nic nas nie ostrzega, że zrobienie tego jednego questa głównego zakończy rozdział trzeci. To jest niedopuszczalne, by rozdział trzeci był krótszy od epilogu. Rozmowa z Leczo z Guleczo trwa dłużej niż cały rozdział trzeci. No i ktoś by powiedział, że to właśnie efekt podzielenia tej historii na dwie części, ale nawet gdyby zlepili tę historię i zrobili właśnie dwa osobne rozdziały i potem dopiero rozdział czwarty, no to i tak ten rozdział trzeci nie miałby wiele do zaoferowania. Gdyby w rozdziale trzecim dołożyć zadania poboczne w tym całym obozowisku magów, gdyby dołożyć jakieś badanie okolicy, walkę z potworami w ruinach i tak dalej, to wszystko byłoby super. Ale tego nie ma. I to, że Wiedźmin 3 przyciągnął do siebie tak wielką ilość graczy, to zasługa głównie tego, że sam Wiedźmin 3 jest tak genialną produkcją, jak ufam, no i To rozeszło się echem i dlatego też gra jest aż tak ogrywana po dziś dzień. No i do tego też dochodzi dobra kampania marketingowa. Ale gdyby rzeczywiście gracze patrzyli tylko przez pryzmat Wiedźmina 2, to mieliby powody do niepokoju. Bo Wiedźmin 2 ma bardzo dużo potknięć i nic dziwnego, że większość ludzi wspomina jedynkę jako super klimat, trójkę jako wyznacznik super gry, a o dwójce zazwyczaj się milczy. No i może i słusznie. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie, czy macie podobne odczucia, czy może nie zgadzacie się do końca z moją opinią. Chętnie to przeczytam. Na ten moment dziękuję wam za uwagę, polecam inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć!